Karlik Luxury Cars oferuje do sprzedaży Mercedesa G400d w bardzo ciekawej konfiguracji. Samochód z polskiego salonu z niewielkim przebiegiem 18 tysięcy kilometrów. Auto bezwypadkowe, wyposażone w pakiet stylizacji AMG z frontem zabezpieczonym folią ochronną PPF. Samochód z 2022 roku o pojemności skokowej 2925 cm3 i mocy 330 koni mechanicznych. Mercedes wyposażony jest w nagłośnienie Burmester, ogrzewaną, skórzaną, sportową kierownicę, Przednie fotele są skórzane, wentylowane i ustawiane elektrycznie oraz posiadają funkcję podgrzewania. Mercedes posiada również kamerę panoramiczną 360 stopni, asystenta parkowania, hamowania oraz asystenta martwego pola. Klimatyzacja w tym samochodzie jest automatyczna, trzystrefowa. A teraz posłuchajmy, jak brzmi ten samochód.
Możemy tutaj zauważyć oświetlenie wnętrza LEDowe. Tylne fotele również skórzane i podgrzewane, wyposażone w punkt mocowania fotelika dziecięcego Isofix. Tak prezentuje się cały przedni kokpit samochodu oraz szklany szyberdach przesuwany i uchylany elektrycznie. Samochód wyposażony w światła do jazdy dziennej diodowe LED oraz tylne w technologii LED. Mercedes wyposażony jest w 20-calowe aluminiowe felgi oraz opony letnie Pirelli. Jeżeli zainteresowała Was nasza oferta, już dzisiaj zapraszamy do salonu Luxury Cars w Baranowie.